O tak. Jeden na jeden.
Mhm, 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 mhm. Ten się blokuje. No. Ten zasięg jest dla jaj, tylko i wyłącznie, pamiętaj. Seminy gdzie się byłeś? Od tyłu nam idą.
Tutaj.
Jeden tu, jeden tu. Please? No nie wierzę w to, co odjebałem, ja pierdolę. Gdzie ten drugi? A pod, to, a pod tym i miny wybuchły, no to nieźle. Mind trick. Uważaj. Co on robi? <laughs> Ten Anakin nie wie, co zrobić, kurwa, to jest też dobre. Aha, nie działa nic. Wal kogoś tam. Wyszedł czy co? Wyszedł! Ja pierdolę. No nie wierzę w to już, kurwa.
No bo on gra jeden na jeden, tylko nie po innej.
Oczywiście. Ten to w ogóle stanął jak pizda, nie wiem, kurwa. No S i tyle chyba, nie? I wychodzimy. <laughs>